Siema! Witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Lego Jurassic World. Jest ze mną dzisiaj Hebek.
Siemaneczko.
No i dzisiaj znowu gramy, jak to mówiłem, Jurassic World. Dawno nie było odcinka. Już bardzo dawno.
Już bardzo dawno.
Temu. Trzy tygodnie albo dwa. Coś w tym stylu, no. To... Od razu błąd. Już zapomniałem, jak to się w ogóle grało. Znaczy już nie pamiętam, jak to się wcis... Aha, dobra, bo ja nie zauważyłem, myślałem, że to ta dziewczyna. Dobra, to... Czekajcie, to zrobimy tak. To sorry, że nie było dawno odcinka. Już chyba to... Co ja już mówiłem? <laughs> What the fuck?
Ja ci nie przeszkadzam. Co dalej mów.
No i dobra. Już powiedziałem, że nie było odcinka i koniec. Nie będę się tym tłumaczył godzinę. No. Sorry, że już nie może nigdy tego. Aha, dobra.
Lewy.
To jest lewy. A ja prawym cisnę. Dobra. Teraz idziemy. Aha, to ten mały był wtedy, pamiętam. Dobra. Jest dziwny, jak on wziął.
Okulus.
Widzicie? Widzicie? Wow, widzicie, fajnie. Teraz tak próbowałem kamerę ustawić tak, żeby tak trochę widziało, że tego życia i tego typa. Znaczy wiecie, tutaj i tutaj, tam w tym rogu.
Lewym.
Lewym, no.
Górnym.
W lewym górnym rogu. Dobra. Jeśli pod tym filmikiem będą 3 albo 4 łapki, to nagrywam już kolejny odcinek i będę trochę szybciej już nagrywał te odcinki. Teraz będę próbował szybciej, bo teraz szkoła, wiecie o to. To nie mogę nagrywać tak trochę tak szybko.
Nauka.
No.
I have to find the others. Be back soon. I promise.
A sorry, chyba jeszcze... Czekajcie, bo jeszcze chyba nie podgłośniłem tego, tak na maksa, żeby to słychać bardziej. Więc sorry na tym odcinku, że nie słychać bardziej tej gry i muzyki w ogóle. Aha, myślałem, że to się już nie można i powiedzieć. Aha, dobra, ale to nas zauważy pewnie. Więc tam już widzę to.
To rzuci.
No. Co jeszcze chciałem powiedzieć?
Zapomniałem.
Nie, chyba już nic. Moja. Dobra, jeszcze tego coś... Aha, dobra, przejdziemy już tędy. To było... Jak oglądaliście Jurassic Park, to było tam. No. Oglądałeś?
Mhm. Chyba nie to. Ale oglądałem na pewno jakieś.
Takie, że byli w kuchni, tak.
To ja widzę. Ja jeszcze nie jestem ślepy.
Jeszcze.
<laughs> Czyżby? Maksiu, czyżby?
Szkoda, że nie widzieliście tego zeza.
<laughs>
Tak chciałem. Dobra, on tam ciasto je, a my spinkalamy stąd. Nie, dobra, się nie da spinkować. Tędy. I teraz trzeba jej otworzyć, no to łatwe jest. Tak jakby taki slalom. Taki. Dobra. I ten pewnie teraz się ten... Może to jakieś hałaśnie, no. Jak to zwykle. Chodzi.
Jeszcze parówki nie zjadł. Znaczy kiełbasę.
W garnku. <laughs> Patrzcie.
<laughs> Co, ona wysoko skacze?
Nie, bo ona może dać mu tam nóżkę.
Nóżkę. Nóżkę.
Chciał tu już wejść.
Kura.
O, kurczaka jem. Dobra.
To pies. <laughs>
Aha, jeszcze tamta. Zapomniałem o niej. Masz to. Zryj. Myślałem, że się ogarnął jakoś, ale nie. Jednak nie. Znaczy, nie ogarnął, <laughs> tylko że wiesz. Myślałem, że już jest jakiś tam typek, więc mógł przeskoczyć, ale dobra. Dobra. Trzeba skoczyć.
Dziewczyny tutaj szybko tak wysoko skaczą.
No, w każdym Lego prawie. Jak wiecie.
Chciałam powiedzieć, że oni wysoko, szybko skaczą. Wysoko, szybko skaczą.
Zielony ekran. Nic nie widzicie. I co teraz zrobicie? Dzieci.
<laughs>
Jaki to film pogromca tych. Co wy teraz zrobicie?
Dzieci.
Nie widzicie nic już. Jest para. Za ciemno. A, nie jest ciemno. Lody. Nie wiem. Wyczuję. Jedziemy stąd. No za chwilę my też idziemy za chwilę na lody, nie? Chyba?
No, do zimnego.
Bez skojarzeń.
To ja powinienem powiedzieć.
O Jezu, ten też jakiś stuka puka. Następny.
Stuka puka.
Dobra, idziemy.
I?
Stuka puka i co?
<laughs> I?
Aha.
<laughs>
Nie wiecie, o co chodzi. Wow! Co tam robi? Wiedziałem, że tu jesteś.
Ja mu placka bym mu sprzedał, jak zawsze na lekcji.
Tak.
Tu też za chwilę będzie.
No ma chyba to sobie dwójki.
Co?
Co on jest?
Mam dwie szóstki.
Tak.
Na razie.
Ha.
Tak! Jest grzeczny.
Bo występował z tym. Z tym. Co on taki niespokojny jest? Dobra, idziemy, czekaj. Idziemy. Za chwilę do was wrócimy. Znaczy...
Co? A to tak walnie w niego.
Znaczy fajnie będzie. Dobra, i za chwilę do was wrócimy, więc trzymajcie się, ziomeczki, do następnego.
Cześć.
Czekajcie, jeszcze nie. Jak będzie 9 minut, to dopiero skończę. Trzymajcie się i... No, za chwilę będzie kolejny odcinek, więc... Yo.
Yo.